Proszę Państwa, Adam Mickiewicz, którego pomnik warszawski jest za moimi plecami, z miastem Warszawa nie był jakoś szczególnie związany, ale pomnik, który stoi tutaj przy krakowskim Przedmieściu, jest naprawdę okazały i piękny. Zresztą nie może być inaczej w stolicy państwa, które Adam Mickiewicz, choć niestety przyszło mu żyć w czasach, kiedy tego państwa nie było, bo ziemie polskie były rozdrapane między zaborców, nie mogło być inaczej, ten pomnik w tym miejscu musi być piękny i okazały. O Adamie Mickiewiczu postaram się jeszcze Państwu wiele razy ciekawych rzeczy opowiedzieć, zwłaszcza gdy będę miał przyjemność nagrywać filmy w miejscu szczególnie dla Adama Mickiewicza bliskim, tam gdzie powstawały chociaż fragmenty i cały w sumie, i został wydrukowany po raz pierwszy Pan Tadeusz, a więc w miejscu, gdzie przyszło mu tworzyć na paryskim bruku, gdy był na emigracji, ale chciałem też kilka słów powiedzieć o historii tego miejsca, bo ona pokazuje z jednej strony, jak potrafią mądrze funkcjonować i działać Polacy nawet w trudnych czasach. Był rok 1897, a więc mamy okres zaborów, ale zmarł car Aleksander III, na jego miejsce wstąpił Mikołaj II. Troszkę represje carskie osłabły. Uchwycili tę szansę Polacy. Prekursorem, pomysłodawcą tego, aby w stulecie urodzin Adama Mickiewicza w Warszawie, w stolicy, stworzyć mu pomnik, był nie kto inny jak inny wybitny polski przedstawiciel pióra, Henryk Sienkiewicz. To z jego inicjatywy szybko powołany został komitet, który zebrał ogromną ilość pieniędzy w bardzo krótkim czasie, tylko i wyłącznie ze zbiórek publicznych. To się naprawdę nawet w dzisiejszych czasach rzadko zdarza. Zebrano ogromną ilość pieniędzy na ówczesne czasy, nawet więcej niż było potrzeba, i szybko, aby zdążyć i wykorzystać ten krótki być może moment, tego nigdy się nie wie, że jest troszkę bardziej liberalne podejście do sprawy polskiej przez władze zaborcze. Dokładnie w stulecie urodzin Adama Mickiewicza, 24 grudnia, bo w Wigilii Adam Mickiewicz przyszedł na świat, w roku 1898 odsłonięto ten pomnik. Dokładnie 100 lat po tym, jak Mickiewicz się urodził. Oczywiście władze carskie robiły wszystko, aby ta uroczystość nie była jakoś bardzo okazała, starano się minimalizować informacje prasowe, ale pomnik stanął. Wprawdzie został zniszczony przez Niemców w czasie II wojny światowej, ale odbudowano go. Stoi tu przy krakowskim Przedmieściu w Warszawie. Mickiewicz ma wiele pomników w wielu miastach Polski, nie tylko.
Ale ten ma wagę szczególną, bo jest w sercu stolicy kraju, który Adam Mickiewicz kochał, pisząc wspaniałą poezję, tworząc w trudnym okresie, walcząc piórem o to, aby o sprawie polskiej pamiętano. Sprzed pomnika Adama Mickiewicza w Warszawie kłania się dla Państwa Zbigniew Girzyński.